Cześć, witajcie, z tej strony Natka. Zgadnijcie, co to za gra. IKEA, no pewnie każdy wie. Patka, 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 tam jest Patka, Patka.
Hejka, hejka.
Patrzcie, jaką mamy na razie bazę.
Tak, po prostu perfekto.
Ona będzie profesjonalna, zobaczycie.
Mhm.
Słuchaj, ja chyba idę po jakąś drabinę ładną, czy coś takiego, żeby dało się jakoś zejść, albo po jedzenie. Bo mam mało wszystkiego.
Tak. A ja będę było
Bo była krwawa noc przed chwilą.
Tak, i było ciężko. Ale jakoś się ten. Ej, tak, tak idź po jedzonko i takie.
Przeżyliśmy.
O lampę, po lampę możesz jeszcze pójść, jeszcze też, ale. Ja będę już nam budować.
Ja muszę też trochę zjeść, bo mam mało ten. Zużyj. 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 Dobra.
I przyniesiesz dużo jedzenia, żeby też, żebyśmy mieli też tak, bo ja w ogóle je...
Dobra, to ty rób bazę, a ja przynoszę jedzenie.
bo ja w ogóle też jedzenia nie mam. W ogóle energii nie mam.
No.
Tak.
Co mnie?
Jesteś? Jesteś? Bo ja cię nie, w ogóle nie widzę.
Em, ja jestem. Ja ci widzę.
A, ale do... Jesteś, i daleko jesteś, ale nie widzę.
Bo jedzenia nie ma nigdzie w pobliżu.
No, rozumiem.
O, burgery. Wezmę dla nas.
Tak.
Masz apteczkę?
Będziemy też raz?
Masz apteczkę?
Mam dwie.
Dobra.
Ale...
To dasz mi jedną zaraz.
Tak.
A ja biorę te wszystkie rzeczy.
Tak. Nie no.
Głodne raczej nie będziemy.
Powiem ci na razie.
No.
Ogólnie już energii nie mam. I w ogóle chodzić już prawie nie mogę.
Dobra, ja mam pełny w ogóle wszystko, więc wracam do ciebie.
Ale ja, ja cię do ciebie idę.
Ojej! Już idę do ciebie, wracam.
O.
I przyniosę prezent.
Jesteś?
No, idę do ciebie.
No dobrze. Położyć tam wszystkie rzeczy.
Ja mam kibel dla nas.
Kibel?
Kibel.
Ja wezmę nam stół, żebyśmy mieli gdzie położyć jakieś rzeczy.
Okej.
Może chodzić już nie mogę. Robię.
Tu? Tu będzie toaleta.
Dobra, ja tylko położę stół, żebyś, żebyś położyła nasze rzeczy.
Ojejku, ale ty się nagle tutaj ten... Ja idę po więcej palet.
Tylko proszę, połóż mi jedzenie, proszę.
Dobra, już ci daję.
Na stole. O, tutaj połóż, na stole, na stole.
Na stole. To.
I opuścisz Wszystko. Albo...
Puść.
O, dobra. Wezmę sobie jednego burgerka. I wszystko ma. A ma ten? E.
Ja sobie zjem zużyj. Dobra, głodna to już nie jestem. Ma, daj apteczkę. Daj apteczkę.
Właśnie, jak to się robiło? Bo już nie pamiętam. Upuść wszystko.
Dobra.
Jak się brało jedzenie? O, F.
G. Apteczka zużyj.
Jeszcze jeden burgerek.
Ej, co jest? Apteczki nie mogę zrobić. A nie.
To masz całe zdrowie.
Nie, już. Już jednak.
Ja też muszę iść. Już nic nie mamy, musisz znowu iść.
Dobra, tylko ja skrócę ten dom.
Dobra. Ogólnie robiła nam bazę. Nadal.
Dobra, te palety już wystarczy. Jak coś.
Tak, tylko muszę zrobić nam ten.
Tylko na ściany. Na ściany.
Tak. No, będę jeszcze robiła nam ten, ściany i sufit i no.
Ja idę po jakieś lepsze wejście, żeby nie spaść na przykład, bo ja się, się kiedyś zabiłam, kiedy spadłam.
Tak. Tak.
No dobra, to tu będzie ten. O. Jakieś palety inne. Już palety nam się kończą.
A jedzenie masz?
Yy, mam jeszcze trochę w ekwipunku.
Dobra, to potem dasz, jak będzie tak noc. Światło!
U, no tak, ja pójdę.
Dobra, idź szybko, bo jest, jest blisko baza.
Dobra. Budujemy.
Budu, budu. To lampę może też przestawię trochę.
No.
Tylko belka.
Ładnie tu.
No, też mi się podoba.
No da się. No. Dziewczyny potrafią.
Tak.
Kurczę, co tam jest? Potrzebuję drabiny jakiejś innej. O.
Dużo jest drabin ogólnie na drugim piętrze, tak mi się wydaje.
Ja znalazłam już jedną.
Dobra. Wydaje mi się, że za chwilę będzie noc.
No.
Musimy szybko badę, bazę.
Miałaś rację.
No. Bo już trochę grałam w tym IKEA.
No.
Ale nie na kompie za bardzo, bo nie umiałam. A już się nauczyłam. Dobra, dawaj, połóż.
Tutaj.
Myślę, że jest git. Och, ile pizzuni.
Ojoj. Nie, to zużyj.
Dobra, cztery pizze.
Zużyj.
Masz jeszcze coś?
O, nie, i, idę może po coś. Chodź ze mną, by nie było nudno.
<laughs> Dobra, ja się boję, ale dobra.
Gdzie tu tylko jest ta...
Nie, może ja będę tu w bazie.
Pracownik tu jest!
Weź, wejdź.
Czekaj. O, tu. O, dobra.
<laughs>
Eee.
Współczuję. Dobra, idź szybko po jedzenie.
Dobra, idę. Ci pracownicy mnie dobijają.
Na razie.
Dobra. Idę po jedzenie. Ale też sama trochę zjem, ponieważ... No.
Ale też weź coś dla mnie.
O, apteczkę sobie wezmę. To dla...
Tak, weź dużo apteczek. Tak z pięć może.
Ja tylko jedną... Ten. Okej. Żeby przetrwać, jakby mnie atakowali. I idę. O nie, ja tu byłam wcześniej. Bo nie ma już jedzenia. Są puste wszystko. Ale znalazłam cytrynki.
W ogóle mamy dziurę w domu.
Trudno.
Przemeblo, przemeblowo, przemeblowować? Nie wiem. Jakoś tak.
Ładną lampkę znalazłam. No ale te, teraz to nie czas.
No to weź ją szybko.
Nie, bo to jedzenie nie będę mogła wziąć.
Będziemy... A no.
Dobra.
Prawda, a trochę nie, a trochę tak.
O kurczę. Dajcie mi tą kolę. O.
Dobra.
O! O kurczę.
Ogólnie mogę cię jak widać. Widać mogę.
Natrafiam na te Doritosy. Mam już pełny?
O.
Excuse me.
Excuse me. Idę do ciebie.
Jest to... Jest bowling. No cześć.
Idę.
Szybko. Ja tutaj jestem, nie wiem, czy widzisz mnie na górze. Tutaj skaczę.
Nie no, widziałam.
Cześć!
Przyniosłam jedzenie.
Dobra. Uważaj, bo to jest dziura, popatrz. Tu.
Czekaj.
Tu.
Dobra.
Więc uważaj.
Ym, Doritosy wszystkie.
Ej, bo ja spadam. Czy nie? Ja myślałam, to taka dziura.
<gasps> Patka, nie!
Ech, gdzie, gdzie jest wejście?
Tu, tu, chodź. Tu, drabina.
Excuse me. The store is now closed.
Patka, chodź od tych pracowników.
Ja pierdzielę. I ta dziura jest niebezpieczna, muszę to jakoś...
Dobra.
Zement... Nie wiem.
Możemy sobie teraz jeść. Zużyj.
Okej. Zużyj. Dam ci też wodę.
O kurde. Spadło.
Patka!
Uważaj, bo ogólnie robię przemeblowanie.
Nie no, naprawdę? Co ci nie pasuje w naszym domu?
Uważaj.
Nawet kibelek mamy ładny. Potem zamiana i ty je, idziesz po jedzenie, by, by widzowie się nie nudzili. Dobra?
Dobrze.
A ja robię ten.
Dobra, to ja wezmę coś do jedzenia.
Masz wodę.
Wiem, biorę.
Pewnie będzie ci potrzebna.
Biorę wszystko.
O, i cytrynki. Upuszczam.
No i
Ale nie wyżeraj wszystkiego.
nie no, co ty?
Na razie tyle.
Mhm. Robię A S M R.
O, dobra.
Dobra. I idę szybko po jedzenie, tak? Czy po co?
Tak, ty po jedzenie. U. I po apteczki, a ja idę po meble.
No i Dobra, to biegniemy szybko. I ale nie, bo ktoś musi być w bazie, żebyś gwizdała. Ktoś musi gwizdnąć.
Ja będę gwizdać.
Tak, dobra. Bo jakąś lampkę będę. Jak będę chodziła, to po prostu coś będę brała. Ha, jakie fajne. Muszę to wziąć. Bierzemy szybko do domu i dajemy. Będziemy mieć ogólnie foczkę.
O.
Tak, i łóżko będziemy mieć, więc za chwilę wszystko dam. Widzisz mnie?
Nie.
Widzisz mnie?
A tak. No.
Ogólnie przemeblować nam, bo mamy kilka dziur. Masz.
Mhm.
Wie, więc będziesz musiała.
Foczka. Łóżko nam załatwiłam.
Ej, trochę dziwne mamy schody. A dobra.
To jest, żeby spadać, a nie schody.
A, nie schody, co ja gadam. Dobra, ja będę trochę...
O!
To ty buduj bazę, ja będę iść po jedzenie. Natka.
Tak, tak. Ja, ja znalazłam trochę ciastek, więc od razu je wezmę.
I... No ja właśnie też znalazłam łóżko, więc szybko dam.
Idę. A ja ma, my mamy łóżko.
A!
Zrobiłam nam.
Jezu, to trzeba było od razu. Dobra, to już idę po...
O, tu na stolik położę to, to.
Tak, to, bo ja idę szukać jedzenia.
O, i ciasteczka wyłożę też.
O.
No. Ej, dużo mamy już jedzenia, więc nie powinno nam zabraknąć.
Dobra, ja już idę, no właśnie wiem, ja też dosyć dużo znalazłam jedzenia i biegnę do bazy.
Dobra.
O, ciebie.
No, ja idę te połowy inne.
O, tu też jest jedzenie.
Mhm. No właśnie, tam jest dużo jedzenia.
No, to ja ci je zostawiam.
Ale nie, dobra.
Śmie... Śmie...
Nie, nie. Wow, ale dużo jedzenia położyłaś.
No. No mówię.
No trochę.
O, znalazłam. Wreszcie. Musimy mieć jakąś rozrywkę. Wiem, widzowie, jeśli pod tym filmem zostawicie dużo łapek w górę, albo... Nie, zrób... możemy zrobić taki odcinek, że wy piszecie nam wyzwania w Ikei, a my je robimy.
Tak. Dobra, mam wszystko sto, więc już dużo jedzenia mamy, więc będzie na bogato. Dobra, na bogato. Ja dam tą foczkę na łóżko.
Ja ma, mamy telewizor.
Okej, to ja będę robiła nam panel, bo ogólnie jedzenie już nie musimy.
No. Ja wezmę tylko... Nie, łóżko tu nie. O, jest. Mm. Tu. Tak.
No.
Żebyśmy mieli gdzie spaść.
Mhm.
Jak coś? Jest! Łuk. A to ten, co ci spadł.
Co? No ja, ale...
Znalazłam ten panel, co ci spadł.
A chyba mam przeczucie, że za chwilę będzie noc. Jakoś tak nie wiem czemu.
No, ty się znasz. O, dobra.
Dlatego staram się jak najszybciej.
Czemu nie mogę opuścić? Połóż to tam przy schodach mniej więcej.
Ja już tam sufit. Sufit tam robię. Okej?
Co robisz?
Sufit.
A, sufit. Sufit nam jest niepotrzebny chyba. Żebyśmy mieli...
Dobra. Ja zazwyczaj to jest bardziej fajniej.
Okej, ja biorę kolejną drabinę. Mhm.
Wydaje mi się, że nasza baza jest bardzo fajna.
No, bo jest.
Tak. E,
Wracam. I tu wchodzimy, Patka. Ojoj. No.
ale wejście...
Czekaj.
Wejść nie mogę. Co to za ba- co to za wejście zrobiłaś, Natka? Nie po ludzku. No i co teraz?
Czekaj. No.
No i teraz.
No. Piękne wejście zrobiła.
Co?
Tu jest tylko dziura. Tam jest jedzenie, widzę.
Dobra.
Widzę jedzenie.
Bo idziesz?
Tak, idę po jedzenie.
A przecież mamy. To bardzo dużo.
A! Jejku!
Ale się przestraszyłam!
E, jak mam wejść? Okej. Dobra.
Mamy za mało świateł według mnie. Idę po...
No mój też.
O nie, ja mam zero energii.
To tutaj wiesz, masz full jedzenia.
Tak. Tu Doritosy, bananki, ciasteczka. Dobra. Jemy.
No i po prostu pięknie. Perfekt. Mi się wydaje, że na
Ej, nie mamy żadnego picia dla energii.
tej nocy myślę, że będzie już koniec. Nie.
No, tylko jak skończy się może ta noc, bo i tak będę trochę przecinać.
Tak.
No, te.
Jak się skończy.
Tylko sobie tak żartuję. Mam mało energii. Lampę idę przynieść. Patka?
Tak.
Lam, lam, po lampę przychodzę.
Dobrze.
Oj, oj.
Surprise!
O.
Freeze.
Tu, żebyśmy wiedzieli.
Kuma. Freeze.
Zaraz postawię kolejną. To jest dużo lamp, więc fajnie. O, zostańcie do końca, to pokażemy efekt końcowy.
Tak.
Tak.
Mhm.
No. A ja jeszcze... Te... Patka, weź jeszcze coś tam poprzynoś, bo to nasza ostatnia noc z widzami. Nieważne, czy zginiemy, czy nie. Widzowie zawsze będą przy nas.
Tak.
O.
O, o, ktoś idzie.
Idzie?
No, idzie. Słyszę. Słyszałam. O, ty?
Excuse me. O, to, to ja, tak. Oj! Taki...
<laughs> Uważaj, bo łóżko jest zablokować.
Czekaj. Patka?
Zejdź, zejdź, zejdź. Uwaga. Dobra, i czekaj teraz.
Patka, idź tam przed telewizor. Ja zrobię white screena. Żebyś była przed tym telewizorem. Czekaj tylko.
Dobra. No już.
Tylko obróć się do nas. O, taką twarz wytnę i będzie fajnie.
Boję się.
<laughs>
Chętnie polubię ten filmik.
Chę- a ja chętnie obejrzę.
Ja myślę, że, że mamy fajny ten, jak ja chcę się sikać.
No, ej, patrz, ale jaką tutaj drogę zrobiłam. Lampionową.
Ej, patrz! Ej, słyszysz to? Czekaj.
Za chwilę będzie. F. Muszę wcisnąć F. Wciśnij F. Na to.
No, klikam i nic się nie działa.
Musisz przytrzymać.
A. No to nic nie działa dalej.
Żeby nacelować na kibelek.
No, celuję na kibelek.
Na środek.
Na środek.
Słyszysz?
No.
Ej, spłukałaś. Spłukałaś swoje szczątki.
Ciacho. Jemy. No dobra.
Ciasto. E, nie ciasto.
Patka, może pod koniec jeszcze pójdziemy walczyć z pracownikami.
Dobra.
Dobra, idziemy. Do walki.
Idziemy! Gdzie jesteś?
Tutaj.
Jezus mor. Gdzie jesteś? Dobra, idę do ciebie.
Idziemy po pracowników. O, z tym walczymy.
Tak. Ej, co?
Co?
Oni mnie. Co?
Co? Co?
Excuse me. The store is now closed. Please exit the building.
Spierdzieli mi tu. Aha. Uwaga. Nubak. Jezus.
Przyzna...
Excuse me. The store is now closed.
Przedstawiam wam Patkę, która walczy z pracownikiem.
Ja już nie chcę.
Excuse me. The store is now closed. Please exit the
Patka, bo musi być dobre wideo.
Excuse me. The store is now closed.
O, panie.
Please exit the building.
<laughs>
Whoa. Everybody was kung fu fighting. I become fast as lightning. Although the future is a little bit frightening. It's the boogie.
Please exit the building.
O kurde.
O,
Ej, przetrwałam to, ogólnie mam mega mało zdrowia i energii i mam cały ekran szary.
no właśnie widzę.
Więc to jest ogólnie chyba, ogólnie Pajo!
Dobra, widzowie. No, to będzie na tyle. Bajo.